Witajcie kochani, przed Wami zadania dotyczące czasu wykonywanej pracy, czyli jak rozwiązać takie zadanko, wykorzystując równania wymierne. Zaczynamy! W tym celu wykorzystamy oczywiście zasady naszych słynnych trójkątów. Zapoznajmy się z treścią najpierw zadania. Mamy Artura, który potrzebuje na wykonanie pewnej pracy, jest to akurat pomalowanie pokoju dziesięć godzin i Darek oczywiście tą samą pracę, czyli pomalowałby pokój w czasie sześciu godzin. Wiadomo, Darek jest szybszy, a Artur jest trochę wolniejszy. Pytanie jest następujące, ile czasu zajęłoby im, gdyby pracowali razem? No właśnie, niektórzy takie zadania omijają z daleka, ale zobaczcie, one są bardzo proste. Zajmiemy się tymi zadaniami w sposób następujący. Mamy do wykonania jakąś pracę, tą pracę będziemy zawsze nazywali W. Oczywiście Darek ma do wykonania, Artur i o razem, gdyby pracowali wspólnie. No właśnie, ale mamy coś takiego jak wydajność, czyli wydajność jest to oczywiście w naszym przypadku, w naszym zadaniu, wydajność na godzinę, czyli jak operacyjny jest ten Artur, tak? No to jeżeli my wiemy, że on ten pokój wykonuje w czasie dziesięciu godzin, to znaczy, że pracę należy rozdzielić na dziesięć, czyli tutaj oczywiście skupić się na tej kwestii, czyli W podzielone na dziesięć, to oczywiście będzie Wasza wydajność. Czyli w tym celu piszemy, że nasza wydajność to jest W dziesiątych. No dobra, no to skupmy się na tym, co u Darka. Darek zrobiłby to w ciągu sześciu godzin, czyli mamy znowu tutaj sześć godzin. No i jego wydajność, tak jak u Artura, zostaje obliczona dokładnie w ten sam sposób, czyli W podzielone na sześć to jest jego wydajność w ciągu jednej godziny, czyli W szóstych. Następnie pytamy się, ile razem, jaka jest, jaki jest czas wykonywania razem. No to tego nie wiemy i to właśnie musimy obliczyć. Ale mamy tak zwaną wydajność ich razem, czyli żeby obliczyć wydajność obojga tych naszych chłopców, musimy sobie dodać te wydajności do siebie i wtedy będziemy mieli wspólną wydajność. No to zobaczmy, o co tu chodzi. Dodajmy to, czyli W przez dziesięć dodać W przez sześć równa się. No żeby takie cudo dodać, to trzeba mieć wspólny mianownik. Wspólnym mianownikiem weźmiemy, że jest trzydzieści. Dodać i tu trzydzieści. Czyli dziesięć razy ile, żeby dało trzydzieści, no wiadomo razy trzy, więc mamy tu trzy W, a tu razy pięć, czyli mamy pięć W. Po wykonaniu takiej operacji mamy osiem W przez trzydzieści. Nie będę tego skracała, tylko od razu ładujemy osiem W i tu osiem W przez trzydzieści.
No dobrze, no to teraz pojawia się pytanie w takim razie, jak obliczyć ten czas wykonania tej pracy. Żeby obliczyć ten czas, to musimy wykonać tutaj prosty rachunek, czyli W podzielić przez osiem W trzydziestych. No to dobra, no to jedziemy i wykonujemy sobie tą czynność, czyli cyk. W podzielić przez osiem W przez trzydzieści. No dobra, czyli mamy tak, W pierwszych, dzielenie odwracamy, wykonując zamianę licznika z mianownikiem tej, tego drugiego ułamka, osiem W. W nam się skraca, czyli to W jest tylko tak o napisane, równie dobrze moglibyście jedynkę tam napisać. Równa się trzydzieści przez osiem, oczywiście wszystko obliczamy w godzinie. Żeby wyjąć całości, wyjmujemy te całości, czyli mamy oczywiście trzy całe, nam zostaje i sześć ósmych naszego H, czyli sześć ósmych możemy jeszcze skrócić sobie, przez dwa mamy trzy czwarte godziny. Gdybyśmy chcieli to zamienić oczywiście na godziny i minuty, to mamy trzy godziny i trzy czwarte, to jest czterdzieści pięć minut. No i ot cała filozofia tego zadania. Prawda, że proste? No dobra, zobaczmy, co kryje dalsze zadanie. Co tutaj mamy? Mamy jakieś koparki. Dwie koparki pracują razem. A właśnie, teraz mamy słowo razem, czyli zaczynamy od razem, wykonując wykop w ciągu ośmiu dni, czyli znowu jakaś praca jest do wykonania i razem pracując mamy osiem dni, tym razem dni, nie godzin. No wiadomo, czas może być różnie określany. Gdyby w tym samym tempie pracowała tylko pierwsza, no to bierzemy koparkę pierwszą, która wykonuje tą samą pracę i ona ma, wykonałaby to w ciągu dwunastu dni. No to od razu napiszmy, ile wynosi jej wydajność, czyli uwaga, zobaczcie, jej wydajność wynosi W przez dwanaście, tak? Czyli piszemy W przez dwanaście. Oczywiście razem. Znamy również wydajność, która jest razem, bo też możemy to sobie obliczyć, czyli W przez osiem, nasza wydajność to jest W ósmych, tak? W ósmych. No oczywiście nie znamy nic o koparce numer jeden, czyli oni się pytają, słuchajcie, ile by robiła koparka, znaczy numer dwa, przepraszam, o numerze jeden wiemy, o numerze dwa nic nie wiemy, tylko wiemy, że ma wykonać ten sam e, oczywiście wykop, ale nie wiemy, w jakim czasie by to wykonała. Czyli nadajemy jej po prostu x, tak? No bo czas nieznany, no to x. No i słuchajcie, no i tutaj mamy sytuację, że co? Że mamy tą wydajność wyrażoną za pomocą x, tak? Czyli piszemy W przez x, to jest nasza wydajność. No oczywiście co robimy? No tak jak już wiecie, wydajność ta plus wydajność ta daje nam tą wydajność w sumie, tak? No to Nic prostszego. Możemy po prostu to sobie napisać, czyli W dwunastych plus W przez x równa się W przez osiem. No widzimy, że wszędzie pojawia się W jako praca, możemy ją sobie po prostu wyrzucić i powstaje nam proste równanie jedna dwunasta plus jeden przez x równa się jedna ósma. Ja proponuję jedną dwunastą przenieść na tą stronę, tu sobie to zostawimy, czyli mamy jedną ósmą minus jedną dwunastą. Oczywiście podsumowując, mamy jeden przez x równa się i tutaj wspólny mianownik należy zastosować, oczywiście dwadzieścia cztery, jak każdy widzi, czyli tutaj mamy razy trzy, a tu razy dwa. Wykonując proporcje widzimy, że x to jest dwadzieścia cztery, uwaga, dni. Czyli nasza koparka druga, pracując samodzielnie, wykonałaby wykop w ciągu dwudziestu czterech dni. Prawda, że proste? No dobra, to zobaczmy jeszcze jedno zadanko z tego typu. Co tutaj? No tutaj mamy tak, pierwsza koparka wykonała połowę wykopu w ciągu sześciu godzin, resztę wykopu wykonała druga koparka w ciągu dziewięciu. No i się pytają, ile czasu zajęłoby wykonanie wykopu, gdyby obie koparki pracowały jednocześnie, każda w swoim tempie. No właśnie, no to teraz tak. Koparka numer jeden wykonuje połowę wykopu, czyli W drugich, czyli wykonuje połowę roboty. No oczywiście razem, gdyby pracowały, to by musiały wykonać całą robotę, czyli W. No i teraz tak, pierwsza koparka ma czas sześć godzin, a druga koparka ma czas dziewięć godzin. No to słuchajcie, no to zobaczmy, jaka jest ich wydajność, tak? No bo tutaj trzeba zapytać o tą wydajność. No to cyk, każdej tutaj wydajność sobie liczymy, tak? No to liczymy, czyli W drugich przez sześć, a tu W drugich, dobra, mi się to zmykło, W drugich przez dziewięć. Oczywiście trochę beznadziejne zapisy, więc sobie tutaj obliczymy, że jak mamy W drugich podzielone na sześć, czyli inaczej W drugich razy jedna szósta, czyli mamy inaczej W dwunastych. Tutaj podobnie, czyli W drugich podzielone na dziewięć, czyli W drugich razy jedna dziewiąta, czyli W osiemnastych. No dobrze, no i teraz oczywiście pytają się, w jakim czasie tutaj to zrobimy. Więc żeby mieć ten czas, to my musimy tak jak poprzednio dodać te nasze wydajności, tak? Czyli wydajność koparki numer jeden i tutaj nam powstanie ta nasza wydajność ogólnie. No to dodajmy. Czyli słuchajcie, W dwanaście plus W osiemnaście równa się, no wspólny mianownik, dlatego to trzydzieści sześć, czyli tutaj dwanaście razy trzy, więc mamy trzy W, tu razy dwa, czyli dwa W, czyli ogólnie mówiąc mamy pięć W trzydziestych szóstych. Ładujemy jako wydajność naszych dwóch koparek pięć W trzydziestych szóstych. No i oczywiście, żeby obliczyć, słuchajcie, żeby obliczyć czas wykonania tej pracy dwóch koparek, to tu musimy zastosować się do dzielenia, tak? Czyli dzielimy sobie oczywiście W przez pięć W trzydziestych szóstych. Czyli tak, W pierwszych razy odwracamy, tu pięć W, te W się oczywiście skraca, no i zostajemy oczywiście z informacją, że mamy trzydzieści sześć piątych godziny. Oczywiście jadąc dalej musimy tutaj wyjąć całości, czyli siedem i jedna piąta godziny, ale oczywiście jeszcze na minuty, czyli siedem godzin, jedna piąta godziny, słuchajcie, no to czas, godzinę dzielimy przez pięć, czyli sześćdziesiąt na pięć to jest dwanaście minut. Czyli jeżeli obydwie koparki pracują razem, to ten wykop cały zostanie wykonany w ciągu siedmiu godzin dwunastu minut. No moi drodzy, myślę, że trochę przybliżyłam już Wam kwestię tych koparek i myślę, że one wcale nie są takie złe te zadania, więc pozostaje mi życzyć Wam powodzenia na sprawdzianach i kartkówkach. No i oczywiście pozdrawiam serdecznie wszystkich moich słuchaczy i wszystkich moich uczniów i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!